Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj Wam pokażę, że do sytuacji sprzed chwili używamy simple past, a nie present perfect, nawet jak jest ewidentny skutek. Tak robią i Amerykanie, i Brytyjczycy. No, Bob jest akurat Kanadyjczykiem, czyli on, powiedzmy, mówi tak jak Amerykanie, ale tak jak mówię, Brytyjczycy też tak mówią, o tym Wam już nieraz mówiłem. Robiliśmy taki filmik Present Perfect kontrowersje, tego typu pytania właśnie tam padały. W tej lekcji o senses, czyli o zmysłach, tutaj Bob przedstawia wszystkie możliwe nasze zmysły i za chwilę powie o swoich uszach, że w jednym uchu ma lekki defekt i lekko nie słyszy i się po prostu przejęzyczył. Nawet dwa razy. I zamiast ucho ear powiedział rok year. Dwa razy. A potem się skapnął i powiedział sam do siebie, czy ja powiedziałem rok? Tak? Powiedział to przed chwilą. Jest ewidentny skutek, jest jakby zmieszany. Zastanawia się, czy powiedziałem dobrze, czy powiedziałem źle. No i właśnie używa simple past. Did I say ear? Czy ja powiedziałem rok? Posłuchajcie.
So we use our ears, and with our ears we are able to hear. My hearing is really good in this ear and pretty good in this ear. I hope that as <laughs> this ear, did I say ear? This ear.
Czyli zobaczcie. Did I say ear? Czy ja powiedziałem rok? Czyli tak jak mówię, do sytuacji sprzed chwili dajemy simple past. Dawałem wam już nieraz taki przykład, że no na przykład przebiegła jakieś zwierzę po podłodze, nie wiem, jakiś insekt na przykład i ktoś się zapyta, widziałeś to? Tak, przed chwilą ja się na przykład wystraszyłem tego robala. I nie pytamy have you seen, mimo że jest ewidentny związek. Wszyscy zapytają, did you see that? Widziałeś to? Dzięki, trzymajcie się.